Okej.
Czy na początku linii opłaca się uderzyć w maga? No to zależy, co zrobisz, nie? Jeżeli uderzysz w maga, to, to, jest, to chodzi ci o to, że uderzysz w maga, wycofujesz się za linię minionów i wtedy agro przerzuca się na jednego creepa. I taka sytuacja. I wtedy bardzo szybko ten minion umiera. I zanim przeciwnicy, jeżeli będą za długo, na przykład gdybyś ty przyszedł na linię od razu i gdybyś uderzył w tego, to jest taki koncept.
To będę...
Jeżeli przyjdziesz na linię i uderzysz od razu sobie w miniona, castera, stoisz sobie tu, uderzysz w niego, one się przerzucają na ciebie, od razu zrzucasz agro, one wszystkie się agrują na tego najbliższego tu i zanim oni przyjdą, to ten minion nie żyje i macie przewagę każdego poziomu. Samira z Lulu, nie? To jest, to jest generalnie gówno.
No.
Tak zwane dziw, dziwno.
<laughs> Co to jest?
Co to kurczę jest?
Co, na, co Lulka daje Samirze, a Samira co daje Lula?
Tak, co to kurczę jest, nie?
Lula chce, żeby A D C miał autosa, a ona ma Sam, Samira combo.
Tak.
<laughs>
No, Samira chce, żeby ktoś się z nią wbił, a Lulu no nie za bardzo by chciała. Okej, e, gramy też na e, pana Fiddlesticka. No to nie jest wymagający oponent, to jest taki, taka postać, wiesz.
No. Taka karta odwrotu, jak kiedyś słyszałem.
No ona, ona, wiesz, potrafi gdzieś tam pocisnąć przewagę, natomiast jeżeli nie ma przestrzeni na mapie, to sobie nie poradzi. O!
No, Q.
Nie, nie, czekaj, zobaczymy.
Nie.
Okej, no tak, czyli co?
Zastanawiam się, już myślałem.
E, Okej, no tak, no tak, zmuszasz się do użycia umiejętności, prawda? Mówiliśmy już o tym. Co się tu stało? Co powinieneś zrobić?
Ta.
Jak to tu wygląda poprawnie? Jak to zagranie wygląda poprawnie?
Żeby... Hmm, może wcześniej przyjść na...
E, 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 nie, już nawet tu, nawet tu.
Ale że już, już przyjście przed samym przyjściem na linię? Czy...
No, jeżeli uważasz, że tu coś możesz zrobić, to możesz zrobić pewnie.
Hmm. No, nie. Hmm. Może jakoś creepy z... Nie wiem, czy by udało się creepy zbić, żeby wszystkie złapać naraz bez życia spela.
Oczywiście, że się da. Dlatego, że jeżeli uderzysz jednego z nich i, jed- i H P chociaż jednego spadnie inaczej niż reszty, a teraz spada praktycznie identycznie, to damage zaczyna się zupełnie inaczej rozwijać. Prawda? Bo wtedy trzy biją, ten się, już nie będzie tak, tylko ten, ten się, te się przerzucą tu, te się też inaczej przerzucą, zupełnie inaczej będzie wyglądać, prawda?
No.
Gra.
No.
Z... Tak, Barkset dobrze powiedział, odpowiedź jest arcybanalna. Wystarczy jeden autos. Po prostu. Po prostu autos. Gadaliśmy o tym już, Cryfor. Wystarczy jeden autos. Chodzi o to, żeby one nie spadały w tym samym momencie, tak jak powiedziałeś na początku.
To, że one spadają w jednym momencie, to jest nasza wina, bo może mamy na to wpływ. I teraz y, y, nie można użyć Q? E, no właśnie nie. W sensie, to nie chodzi o to, że nie możesz, możesz. Tylko przez następne, gdyby przeciwnicy byli już tutaj i byliby kompetentni i widzą, że ty wywalasz Q na wave'a, tak, tak, i przez następne, tak, i przez, mhm, i przez następne dziesięć sekund nie masz e, żadnych umiejętności, to dobry przeciwnik po prostu wyjdzie ci i wypędzi z linii, bo nie możesz się tradować, bo nie masz umiejętności.
No, będzie trade od razu. Samira auto Q i odchodzi.
Prawda? I zużywasz manę. I teraz pytanie jest, czy jeżeli musisz się zmusić, do, jeżeli możesz zmusić się do użycia umiejętności, a nie musisz, to lepiej się nie musieć. Bo możesz zrobić, mogę ci pokazać analogiczną sytuację. Ty możesz użyć, ty możesz zbić to autoatakami, przeciwnik podchodzi, wywala w tą umiejętność i teraz
Wtedy jak on wali, to ja mogę go z tego uderzyć.
tak, i teraz wtedy on raz, że chłop bije tu, a ty już bijesz w niego, to jeszcze do tego dorzucasz Q, a on nie ma Q, bo zużył w wave'a, którego przyszedł za późno. Więc nie dość, że masz przewagę spela, to dwa masz przewagę inicjatywy, bo on musi bić w miniona, kiedy ty bijesz już mu na ryj, bo ty nie masz minionów.
Albo traci miniony.
Tak, tak. Win-win. Win-win. Okej, druga sprawa. Znów. Tak, ten leash nie musi być długi. Za długo leashujecie.
Ta, już poprze- w poprzednim coachingu mówiłeś.
To jest Master G, come on. Popatrz, to już jest za długo. To jest Master G.
Nie wiem.
O, proszę cię. Ja cię proszę, chłopie. Popatrz. Pach, pach i pach, spadamy.
Dobra, tylko tobie będę teraz tak długo diszował, spoko. <laughs>
No. tysiąc dwieście i spadamy. I już, elo. Za długo.
Dobra. <laughs> Zapamiętam. Albo najlepiej zanotuję.
Czy na początku linii opłaca się uderzyć w maga? No to zależy, co zrobisz, nie? Jeżeli uderzysz w maga, to, to, jest, to chodzi ci o to, że uderzysz w maga, wycofujesz się za linię minionów i wtedy agro przerzuca się na jednego creepa. I taka sytuacja. I wtedy bardzo szybko ten minion umiera. I zanim przeciwnicy, jeżeli będą za długo, na przykład gdybyś ty przyszedł na linię od razu i gdybyś uderzył w tego, to jest taki koncept.
To będę...
Jeżeli przyjdziesz na linię i uderzysz od razu sobie w miniona, castera, stoisz sobie tu, uderzysz w niego, one się przerzucają na ciebie, od razu zrzucasz agro, one wszystkie się agrują na tego najbliższego tu i zanim oni przyjdą, to ten minion nie żyje. I macie przewagę każdego poziomu. Dwójki, trójki, bo oni mają za mało expa, macie jednego miniona expa do przodu. Zawsze. I nawet jeżeli na event będziecie zabijać miniony, to macie przewagę. No, oczywiście motyw jest taki, że wtedy wy bardzo szybko go tracicie, więc później trzeba to wyrównać. Bo inaczej oni przyjdą i mogą na przykład zacząć wam budować falę. I jeżeli na przykład... I teraz, to jest ok, kiedy wy kontrolujecie...
Albo można ich...
Mhm.
Albo można wtedy ich straszyć, jak będą chcieli puszować na siłę.
Mhm. I teraz...
Bo Samira jakoś nie ma dobrego trade'a.
Mhm. I teraz dokładnie. I jeżeli... I to jest dobre, kiedy wy wygrywacie linię, nie? Bo wtedy to wam nie robi diffa, wy i tak sobie zrobicie prio. Ale jak przegrywasz, to to nie robi aż takiej różnicy, bo ta przewaga poziomu nic wam nie da, dlatego że oni będą puszować i wy macie jednego creepa do przodu, ale oni zabiją te trzy.
I wy nie będziecie mieli dostępu do fali, będziecie, będziecie tylko last hitować i oni będą stakować wave'a, będą wygrywać, więc i tak będą mieli przewagę poziomu. A jeszcze im ułatwisz tak naprawdę push w swoją stronę, bo szybciej im odejesz miniona.
Bo jeszcze Ricola będą mogli wziąć, jak jest odpowiednio duży.
No, więc to jest takie, w sensie to trzeba by byłoby rozkminić. Ja się przyznam, że tego aż tak nie rozkminiałem. No to może pomóc, bo może doprowadzić do sytuacji, gdzie ich push jest tak szybki, że oni crashują dwójkę i niekoniecznie chcą to zrobić. I wtedy, wiecie, jest git, bo pierwsi rozwalacie trzecią falę, więc później wy de facto dostajecie pierwsi poziomy. To było dzisiaj też na coachingu, tak? Jeżeli skraszujesz dwójkę i kanon przychodzi tu, wtedy macie skraszowaną. Kanon przychodzi tu i teraz wasza wieża zabija wave'a z kanonem, a oni do waszego wave'a nie mają dostępu, prawda? I zaczyna się bounce back po dwójce. Umiesz sobie to wyobrazić? I wtedy y, sytuacja jest taka, że wy zabijacie ich creepy, oni waszych nie, bo one dopiero się budują i nie mają do nich dostępu.
Tak.
I się okazuje, że mimo że oni dopuszczowali dwójkę piersi, to trójkę wy dostajecie piersi. No to takie dywagacje. W każdym razie przejdźmy sobie dalej. Mm. Jak coś, to było dzisiaj na streamie, więc na powtórce pierwszy coaching. W końcu będziecie mogli sobie ogarnąć.
Dobra.
Dobra. Macie przewagę wave'a, budujecie falę i znów e, nie warto crashować dwójki za bardzo. To są pojedyncze wypadki. Ale to na razie ich nie będę omawiał. Okej. No i teraz powoli ten push, nie za szybko. Meczujesz raczej i... Bo możesz doprowadzić do sytuacji, gdzie tu się spotka kanon. No i jest wtedy G G, nie? Zaorałeś się. Okej, ona ci zbiła bond plating, więc teraz te wymiany takie mocne nie za bardzo. O, oh, fuck.
No.
Oh, fuck. Uhuhu. Uhuhu. Zdążysz? Jeżeli mogliby to wziąć na klatę i nie zdążacie w tym momencie. No, mogli wziąć na klatę. Nie wzięli. Zaorałeś się. I teraz, okej. I teraz jest sytuacja z kanonem i teraz zobaczcie, co się będzie działo. Okej, okay, oni są głupi, to przepuszowali. No, to takie... Co mogę powiedzieć? No, wszyscy, wszyscy dwie, dwie i pół minuty i wszyscy się już, wszyscy się już, że tak powiem, poprzewracali.
Goldy. Witam moje melo.
Oni zamiast trzymać tego tu wave'a, budować, a Jezus Maria, tragedia. Dobra, Cryfor. To jest zły push, to o tym wiesz. Za szybki. Popatrz, jeżeli ty dopuszowujesz im dwójkę, to oni mają darmowy clear. To już ci mówiłem, to dzisiaj też znów, bo to się znów powtarza, bo było dzisiaj na coachingu. Dopuszowujesz to i oni mają darmowe zczyszczenie tej fali, to nie będzie żaden problem. Popatrz, on teraz wieża tu i ona autosa wali.
<laughs> No to Red Autos.
Tak, ona wali autosa, okej, jest, okej. Nie, nie rozumiem, ma, ma Q, ale z jakiegoś powodu nie.
Tutaj.
Tutaj autos Q, okej. Zużyła Q zamiast... Czekaj, co ona robi? Tam, to, aha, wzią... Okej, no jak widać i tak sprawia problemy, natomiast wszystkie te miniony były do dobicia.
To wszystkie te miniony były do dobicia. Chłop w ogóle nie wykorzystuje umiejętności, no nie wiem, tragedia. I nie zrobiłeś sobie żadnej, mimo pushu, popatrz, ty nie zrobiłeś żadnej przewagi.
No.
Dobra, ona, masz cztery creepy przewagi, okej? Ale to tylko dlatego, że ona gra fatalnie. Powiedzmy sobie. Co nie? Więc sam push nie daje ci przewagi. I teraz miałeś wykorzystać przewagę, zdobyć, bo masz lepszy matchup i nic. Koniec. Wave jest skraszowany, bounce back na trójce i koniec. I tyle. Tyle z twojej przewagi. <laughs> Twoja przewaga poszła się kochać. I teraz jesteśmy w dziwnym spocie, w momencie, kiedy junglerzy mają play na mapie, bo się zbliża trzecia minuta. No i
Jestem podatny na ganka.
oczywiście my sobie na początku wiedzieliśmy, że oni zaczęli też na bocie, bo przyszli późno jak my, więc nie jest tak źle, nie? Ale pozwalasz się odpuszować fali, to jest git, podchodzisz za wcześnie, to, to nie jest dobre znów. Nie, nie ma potrzeby. Niech ta fala tu przyjdzie, nie zatrzymuj jej. Okej. Teraz trochę skróć, okej.
No i znowu.
No nie, to to jest git, masz przewagę, ej, oni mają przewagę kanona, to jest git, nie? Bo oni, wiesz, robią, mają, musisz, musisz to skrócić, jakby to jest okej.
No. <laughs>
Okay. To jest okej. Tylko to jest wywalanie speli, to nie jestem fanem, nie? Szczepan tutaj, no w roadzie. Okej. I teraz co, i teraz popatrz. Co, co dalej powinno się stać? To, to taki kartka wyciągnięta z notesu, nie? Co się będzie działo?
No.
Powiedz mi następne ruchy twojej Samiry. Co się dzieje dalej?
No, co ja dobijam kanona, to będzie ciągle podchodzić.
Powoli, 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 powoli. Co się dzieje? Po kolei.
Samira dobija sobie minionka, potem podchodzi do kolejnego.
Okej. I teraz stop. Ona zabija miniona.
Ja wtedy...
Co robisz ty?
Ja pewnie zrobię kanona. Raczej no, w tym przy, przypadku meczu nie jest poprawny.
Jest poprawne czy nie?
Czek, czekaj, coś jest nie tak. Daj chwilę.
Spoko. Jak myślisz?
Halo?
No, halo, halo.
No, tylko mi coś dźwięki było.
Okej, spoko. Dobra. Dobicie tego kanona jest poprawne czy nie?
Mm.
Zastanów się, masz czas.
Tak, bo dalej do nas się puszuje. Tylko wolniej.
Okej, ale jest jeszcze jeden aspekt. Bardzo ważny. Okej, prosta sprawa. Co robi następnie Samira?
Podchodzi,
No, co robi Samira? Pod...
podchodzi po kolejnego creepa i puszuje.
Mhm. Okej.
A, czyli po prostu nie, nie bić kanona, bo tak ona to będzie puszczać na pałę.
Nie, to nie ma znaczenia teraz. Ten wave będzie even. Jakby to nie ma znaczenia, czy ty go... Jakby to nie ma tu znaczenia. To, to nie zmienia lane state'u, bo te creepy tu będą dalej stały w tym miejscu. Jakby to nie ma znaczenia teraz. Pomyśl. Czy jest coś, co możesz zrobić? Czy jest coś, co możesz wykorzystać?
Próbowałem się stradować.
Tak. I teraz cofnij się do tego kanona. Czy warto go w takim razie wziąć, czy nie?
Nie, bo nie padnie od razu.
No nie, no jesteś w stanie go zabić, nie? Dwa autoataki.
No, nawet jakbym pewnie znał siebie, to pewnie podczas rajda to bym zrzucił kół i jeszcze, przy, jeszcze przez przypadek bym jeszcze kosę dobił zanim życie.
Okej, ale nie abstrahuj, skup się na tym.
Hm.
Czy warto go zabić, czy nie?
Nie.
Okej. Dobra, to co się dzieje teraz? Ty go nie dobijasz.
Hm.
Kai'sa, Samira zabija tego miniona i podchodzi pod tego creepa. Co wtedy robisz?
Podchodzę za tego, za creepem Melaka i ją autosuję. Po prostu.
Tak, w, sy- w sytuacji, gdy nie ma kanona, tak.
Bez kół.
Ale ty będziesz musiał w tym momencie łapać kanona, bo go nie dobiłeś wcześniej. Cześć, o co chodzi? Musisz go... To jest, to jest ten koncept, który jest na pierwszym wave'ie. Jakby spróbuj sobie to zwizualizować.
Trzeba...
To jest koncept, który jest na pierwszej fali. Masz miniony i jej miniony. I wasze miniony w tym samym tempie spadają do niskiego low H P. I jeżeli jedno z was dobije go wcześniej, to ma wolne ręce w momencie, kiedy drugie musi je dobić, prawda? I wtedy tradujesz. To jest ten sam koncept. Zobacz, to jest dokładnie to samo, co na pierwszej fali.
Tak.
Więc dobijasz tego creepa, bo przygotowujesz się na to, że ona będzie dobijać go. I wtedy, kiedy ona dobija go, to ty dobijasz ją. O to chodzi.
No.
No i teraz popatrz. Tak? Dobijesz, uderzysz Samirę? No nie.
Znaczy teraz nie, bo nikt, nikt, jeszcze ta Lulu jeszcze podeszła, to jakbym podeszł, to bym jeszcze dostał.
No oczywiście, że podeszła, bo wycofałeś się, bo był kanon, więc nie mogłeś przejść dalej, bo był kanon niezczyszczony i wasza linia przesunęła, jest tutaj. Ale jeżeli nie ma kanona, to wasza linia jest tutaj. Prawda? Jest różnica.
Hmm.
Nie stoisz tu, tylko stoisz tu. I czekasz na nią, aż ona podejdzie pod creepa. To jest różnica. A Szczepan był w pogotowiu, możesz mu to zasygnalizować. Teraz ty się cofasz bo i, i będziesz zmuszasz się do użycia skilla na kanonie. Dlatego planowanie minionów jest tak ważne. W kontekście właśnie przygotowywania pod trade'y też, popatrz. To nie jest trudna sytuacja, ty ją znasz. To jest sytuacja z pierwszego wave'a. Ona będzie szła po... Cały czas kmin, cały czas patrz, czy ona podejdzie pod miniona. Co następnego robi Samira? Będzie bić tego, później tego, później tego.
Pinku.
I tyle. I w kółko to samo.
No. I tak push, puszowała ciągle.
Tak, ale był trade, którego nie wykorzystałeś, nie? Okej. No i taka, taka sobie ta linia jest. Tak se wszyscy grają, nic się nie dzieje. Ci tam się biją, wyczujecie bułę. No i chillera.
Nie? I tutaj mogłeś się przygotować na wyjście.
Tak. A, widzę kolejny raz, kolejna okazja.
Teraz nie? Tak, tutaj nie? Popatrz, zgubiona. Gubisz, cały czas gubisz. Pomyśl, ile autoataków gubisz podczas gry, nie? Podczas takiego laning phase'u. Pewnie z kilkadziesiąt. I teraz później wchodzisz w wymianę, i teraz znów wchodzisz w wymianę później w tej poprzedniej grze i się lejecie na pyry od stu do zera i rzucacie monetem. I jeżeli w takiej grze znajdziesz przed taką wymianą dziesięć autosów chłopa, pięć autosów, to wygrywasz przynajmniej sześćdziesiąt pięć procent z pały tych wymian, jeżeli są w miarę even. I o to chodzi, to są te małe zwycięstwa, które się później przekuwa w te duże. Bo jeżeli wy będziecie, jeżeli ona by tyle H P i ona tyle, a później wpadają na przykład junglerzy i zaczyna się szambo, to wy wygrywacie z natury, bo oni mają mniej H P. Nie musicie ich zabić. Później ich zabijecie. I o to chodzi, popatrz. Tu będzie znów. Znów. Popatrz. Ta sama sytuacja. Wychodzę powoli do przodu. Za, yy, tu teraz idę do przodu. Ona podchodzi pod creepa, bije jej na łeb, cofam się, dobijam mojego i znów. I cały czas w kółko, i cały czas powtarzasz, cały czas. Każdy minion powinien być wyzwaniem. Idę do przodu. Teraz chcę ją stradować. Nie mam co robić. Pach. Nic się nie dzieje. Mogłeś to nawet wziąć na klatę, szczerze. Bo to bije mało i ty masz full hapsy.
Ball plating.
Tak, no, bo plating jest problemem. Natomiast to tutaj żadnej walki nie będzie. Tu nie będzie żadnego wejścia. Ten bomb plating jest whatever w tym momencie. Tu nie ma szansy na żadną walkę, to się nic nie dzieje. Nie, nie ma opcji. Jeżeli oni was skakują, to umierają w tych creepach. Natomiast to jest trafna uwaga, co powiedziałeś, że, że jeżeli był to matchup, wiesz, jakiś agresywny, nie wiem, Samira Nautilus, no to faktycznie to byłoby głupie. Natomiast jeżeli masz full hapsy, to możesz to przejąć na klatę. Czemu nie? Masz regen H P, nie? Warto z niego skorzystać. Żeby ci, masz pasywny regen H P. Stracisz tam czterdzieści H P, ona się w kilka sekund odrodzi. I takie rzeczy. Albo na przykład jak się gra supportem czy coś. Okej. Nie, i znów, cały czas popatrz, ten sam koncept. W ogóle z niego nie korzystamy. Pierwszy koncept w League of Legends, jak się gra na linii, który jest powtarzalny na każdej linii, na każdym matchupie, w każdej roli. Nie? Zero walki. Popatrz, czy ona będzie chciała wyjść po kanona? No, oczywiście, że tak. Ona zrobi wszystko, żeby po niego pójść. I teraz pytanie, czy staniesz przed nim? Nie, oddałeś go za darmo. Kanona. Gdzie mogłeś ją... Kanon jest najlepszy do zbejtowania. Tutaj mogłeś nawet Szczepanowi powiedzieć. Szczepan, ona idzie na, kan- na mojego kanona. Ona skacze na moją armatę, muszę ją zatrzymać. Nie? I, i, i wtedy ze Szczepan, Szczepan ustawia się w pozycji i wiemy, ona, każdy gracz się zbejtuje na, na ciężarówkę. No i pach. Nie? I po sprawie. I po sprawie. Taka sytuacja. Nie? No i to można mnożyć. W sensie to jest koncept całą linię, nie? I tu się coś udało, widzę.
Lulka, zmispo- Lulka zmispozycjonowała.
No, po królu.
No, spoko. To mi się podoba.
No.
Dobije, wychodzicie na czwórce.
I pewnie poszedł call, że all-in.
Aha, wyszliście na czwórce, ta? Zajebiście. Okej, no wyszliście na... Tylko powinno być to szybciej zdecydowane, czyli wiesz, tu jest czwórka, nie? Tu stoi czwórka. I już powinniście cisnąć do przodu, nie? Szczepan jest... A w sumie? Czekaj. A jeszcze nie czwórka, dobra. To następny. Czy ja pokazałem naszego miniona? Czy, czy ja coś ćpię, czy o co chodzi?
Nie, ej.
Nie, nie, to jest okej, ten minion wam nie dał po prostu. Dobra. No to tak mało tam, ile tam brakuje tego expa? Bardzo mało. Dobra, więc następny minion daje czwórkę i wy już wychodzicie do przodu, już powinniście, że tak powiem, manewr okrążający zastosować, nie? Bo trochę za późno, bo, bo u was było tak, czwórka reakcja, dobry gracz się nie da na to...
No i dopiero wtedy już, <laughs> kiedy oni mogli już uciec.
Tak, gracz się na to nie da zło... Tak, to nawet słabi gracze widzą, nie? Tu powinno być właśnie, że wy już wiecie, że to jest czwórka. No oni nie reagują, no śpią, nie wiem, po prostu jakby dali krok do tyłu, to by było git, no ale robią to, co wy w poprzedniej grze, nie? Identycznie. Masz jeszcze to W?
No, tylko bo bez brakowania pasywy też.
Okej, no no, spoko, luz, luz. Okej, i teraz dokończmy to, bo to jest ciekawe. Teraz się zacznie zabawa, bo to jest znów... Znów wracacie do kontroli, znów zaczyna się gra ciekawa. Dobra, jakie są nasze cele i no jakie są nasze obawy?
Nie, nie dać im recalla i gank. Mhm.
Tak. Yy, I chcemy co zrobić?
Ale pushować. Albo slow. Nie, slow?
No to już jest decyzja, ale cel, ale, ale tak, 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 no to już jest narzędzie do osiągnięcia tego, żeby...
Dać im recall i na pewno. Nie dać ich.
Chcemy wziąć recall, tak, mamy golda, chcemy dopuszować, zresetować linię. E, albo grać, no bo macie przewagę, tak, wygrywacie, macie full, fulla, oni są na lowach, tutaj nawet jungler nie pomoże. E, I situation jest takie, że macie, jeszcze, będziecie mieli support junglera, który jest twoim teammate'em.
Nie, to jest Q.
Okej, no whatever, możesz go spingować. W każdym razie, mm, możecie budować falę i tu może, wiesz, Master Yi ma zajebiste dive'y, nie? Można zaprosić Mastera na dive'a, na imprezkę pod wieżą. Więc oni są martwi, sto na sto, jeżeli zdajwujecie z y, następną falą jeszcze jedną, to sto na sto jest dive. I druga sprawa, jeszcze jesteście razem, macie summonery, jest git. To jest dive sto dziesięć procent. Zawsze, tutaj zawsze jest dive. Master powinien po prostu tu iść. E, I teraz, na czym mógłby golemy? Bo ta fala se przyjdzie i fajnie by było jeszcze z następną, bo to chyba nie jest kanon. Nie jest, dobrze pamiętam. Następna będzie kanonem. I teraz situation jest takie, że tą przewagę trzeba wykorzystać. I znów, widzisz, pierwsza myśl jest o wezmę recall, nie? Ale znów byłaby powtórka z pierwszego wave'a, z pierwszych dwóch, nie? Czyli mamy przewagę, budujemy falę i dajemy ją za darmo i bierzemy recall, nie? I nic z tym nie robimy. Więc zauważ, że właśnie to jest takie już ciekawsze zrozumienie gry, bo w takim podstawowym aspekcie bym ci powiedział, jakbyś był nobem, że no, szukasz fajnego pushu i recall, nie? Ale tutaj już jest głębiej, można coś z tym zrobić, więc przede wszystkim fajnie byłoby postawić warda, którego masz.
Żeby
Którego masz. Jest okazja teraz. Bijesz miniona i schodzisz po warda i szybko wracasz, żeby nie dać im kontroli nad wave. Natomiast tutaj ani ty, ani Szczepan nie zastanawiacie się, co zaraz nadejdzie. Puszujesz falę za szybko. Push takiej fali nie daje ci zbyt dużo, prawda? Ona jest dość mała. Prawda? Master G jest na kurakach. Nie ma pingu, nie ma komunikacji, nie ma wsparcia. Nie ma warda, jest szybki push. Tradowanie H P przed dive'em. I popatrz, za szybko. Jest po akcji. Tyle. Darmowy wave pod wieżę, popatrz. Pach. Za darmo. Za darmo. Za darmo. Za darmo. Za darmo. Za darmo. Nic nie zdobyliście. Widzisz to? Chcę, żebyś to zapamiętał. Właśnie dlatego w swoich grach nie będziesz potrafił robić przewagi creepów. Właśnie dlatego, nawet jeżeli wydaje ci się, że puszujesz i, i, i tak dalej. Bo coś za tym musi iść. I to jest, i to jest motyw gierki. To jest motyw gierki. Sam push nie starcza. Ty musisz zrobić coś, coś plus, coś więcej. Czaisz koncept?
To...
Czy otwiera oczy?
No, to właśnie, albo slow push pod dive'a, właśnie jak ty wspominałeś, albo
Mhm. Mhm. Żeby coś więcej, wiesz.
jak nakładanie presji.
Tak, jak grasz Caitlynką Morganą, to nawet stoisz chamsko pod wieżą i ich obijasz, nie?
No.
Utrudniasz im życie.
Stawiasz trapki i masz wywalone.
No. Ale tu, że ten master, jakby to jest... To jest obvious, to jest, to jest serio obvious. To, to nie jest rocket, rocket science. Ja wiem, że w trakcie gry to może być, ale to nie jest angażująca sytuacja. Popatrz, pozycja siły, spokojnie, nic się nie dzieje, nikt cię nie, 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 pres, nie naciska na ciebie presji, masz czas do myślenia. I takich momentów szukaj i wykorzystuj. Najpierw te spokojne, a później będziesz w stanie w chaosie gry wymyślać dobre odpowiedzi. Tutaj sytuacja jest obvious. U ciebie tok myślenia powinien być taki. Przejmuję kontrolę nad wave'em, jaki jest mój plan, co, jak mogę to wykorzystać. Recall, zabić, zdajwować, wziąć smoka, postawić wizję. Dalej. Czy mój jungler może mi w tym pomóc? Potrzebne jest wsparcie. I myślisz, czy midlaner może pomóc, czy jungler może pomóc? Patrzysz, jest jungler, prosta sprawa, mordo, mordo. Dawaj na dive'a, jesteś masterem. Przyjmiesz trzy tower shoty, jednego weźmiesz na Q, drugiego na W i, i wiesz, i trzeciego na ryj i jest git. A my jeszcze może mamy flesze, to jeszcze odfleszujemy. I oni są martwi. No, no i tak sobie tu życie płynie powoli, mój drogi e, Krajforze. No ale to jest następny etap nauki, tak?
Ogarniesz kontestowanie minionów i tak naprawdę już będziemy przechodzić właśnie do takich rzeczy, bo to nas będzie interesować. No ale nie ma co mówić, no są koncepty, które mastery nie ogarniają, nie? To wiesz, to może pojedynczy gracze w masterze to ogarnią, no. Większość gra bez celu, to zresztą widać po coachingach masterów, takich coachingów masterów jest sporo, graczy z master tieru, mam na myśli, na necie, czy to jakiś tam, <clears throat> nie wiem, czy Curtis robi, ale no różni coachowie, pewnie Bezum też robi. I, i u niego też, też kiedyś widziałem, też się takie rzeczy dzieją. Okej. I dostaliście przekopę. Zobaczmy, co się stało.
No.
Zobaczmy. Mhm. Spanko. Okej, odwracacie. I zaczynasz z W i to jest błąd. To, to jest błąd, który ja nie grając z Kai'Są wiem, że na Kai'Sie to jest błąd.
No, bo pasywka kurde ci idzie cała się walić.
To jest błąd na Kai'Sie.
Szybciutkie combo.
Wiem, wiem, że to jest błąd na Kai'Sie. Trochę gier Kai'Sy zanalizowałem. To jest, to jest złe otwarcie. To nie jest dobre otwarcie. Może jakbyś miał R-kę, nie? Ale to jest złe otwarcie. To, to wam przegrywa trade'a od razu. To już jest złe otwarcie. Możecie się cofnąć, nie? Patrz, w tej pozycji. Czemu nie? Why not? Wave idzie do was. Macie pozycję do recallu. Nie musicie się bić. Okej. I teraz co się dzieje? Ono wskakuje. Szczepan. Szczepana nie ma. No i tego W tu zabrakło, no. No. Cholera. Panic Flash, to to nie jesteś martwy, no jak tak myślisz, to... No nie wiem.
Ja wiedziałem, że kuma.
A, to no ale whatever, no.
Bałem się kunie. <laughs> Wulka Gaming.
O nie! Czemu?
<laughs>
Greedy, greedy S jesteś, wiesz? Znów, chcesz wygrać grę w cheese'owy sposób, chcesz cheese'ować grę. Flashujesz, żeby uciec, a później
No, a potem idę w nią.
jeszcze idziesz w lewo zamiast do tyłu.
<laughs>
Nie wiem, Cryfor, mordo. Ty musisz się, tak jak mówię, to będzie taka, to jest takie podsumowanie dzisiejszej sesji. Ogarniesz fundamenty, dużo już wiedzy masz, potrafisz mi nawet o niej opowiedzieć w trakcie gry.
Tylko w praktyce. <laughs> Tylko w praktyce.
Potrafisz w praktyce, mordo, potrafisz, tylko zapominasz, wracasz do złych nawyków.
Tylko mózg.
Gotta get it, homie, gotta move it. Uh, if you gon' do it, then 他にの次。 Yeah, everybody just talk.